Jestem właśnie na targach mobilności w Monachium IAA Mobility 2025, gdzie byłem świadkiem m.in. premiery nowej, szóstej już generacji Renault Clio. Obejrzyjmy, jak to wyglądało, a za chwilę opowiem Wam o tym aucie nieco więcej. Po 35 latach rynkowego sukcesu nowa odsłona stanowi całkowite zerwanie z ewolucyjnym designem poprzedników. Samochód zyskał znacznie bardziej ekspresyjny i dynamiczny wygląd, co podkreślają nowe proporcje. Jest o 67 mm dłuższy i 39 mm szerszy. Największe wrażenie robi całkowicie przeprojektowany przód z nową, charakterystyczną sygnaturą świetlną, nadającą autu przenikliwe i nowoczesne spojrzenie. Gama silnikowa została gruntownie zmodernizowana, by oferować lepsze osiągi przy niższym zużyciu paliwa. Flagową jednostką jest nowy napęd 1.8 E-Tech Full Hybrid o mocy 160 koni mechanicznych, który pozwala na przyspieszenie od 0 do 100 km na godzinę w 8,3 sekundy, jednocześnie spalając średnio zaledwie 3,9 litra na 100 km. Ofertę uzupełnia turbodoładowany silnik benzynowy 1.2 TCE o mocy 115 koni mechanicznych, dostępny po raz pierwszy także z automatyczną skrzynią EDC.
Dostępna będzie również ekonomiczna dwupaliwowa wersja 1.2 Eco G LPG o mocy 120 koni mechanicznych, również połączona z automatem. Zamówienia na nowy model będzie można składać już pod koniec tego roku. Dajcie znać w komentarzach, jak Wam podoba się nowe Clio szóstej generacji.